Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Fachowej porady udzieli lekarz weterynarii Adam Cyniak. Program poprowadzi Karolina Bast-Kolasa.
Dzień dobry, Karolina Bast-Kolasa.
Adam Cyniak.
Najczęściej w naszych audycjach opowiadamy o jednostkach chorobowych, psich i kocich oczywiście, a także o profilaktyce oraz pielęgnacji. Ale dziś, dziś zmierzymy się z ludzkimi przekonaniami, które są głęboko zakorzenione. Oczywiście mam na myśli te przekonania związane z naszymi zwierzętami. I niekoniecznie są to przekonania słuszne i prawdziwe. Zaczynamy od psiaków. Psy jedzą trawę, kiedy brakuje im witamin. To prawda czy fałsz?
Myślę, że ogólnie można powiedzieć, że jest to fałsz. Najczęściej piesek próbuje zjeść trochę trawy po to, żeby wygenerować sobie odruch wymiotny. Raczej nie jest to związane z niedoborem minerałów czy witamin. Natomiast część piesków po prostu, nawet mój osobisty, prywatny pies na spacerze lubi sobie jedno czy dwa źdźbła trawy skonsumować. I o ile to są jedno albo dwa takie elementy, to w żaden sposób nie stanowi to zagrożenia dla pieska, ale jak już to pytanie padło, ponieważ kilka razy w życiu z perspektywy chirurga zdarzyło mi się wyciągać psiakom trawę z żołądka, to w sytuacji, w której pies zaczyna spożywać trawę jak koza, jest to absolutnie zabronione. Bo pies tej trawy nie strawi, w takiej postaci, jakiej trafia do żołądka, niestety wychodzi tłem. I jeżeli zje tego za dużo, to może dojść do niedrożności przewodu pokarmowego.
To już wyjaśniając sprawę do końca, uzupełnię jeszcze to zagadnienie o pytanie, jakie byłyby objawy u psa, gdyby rzeczywiście pojawiły się u niego niedobory witamin.
Trzeba by się było zastanowić, kiedy takim e, pieskom może brakować witamin, minerałów lub jakichkolwiek elementów, powiedzmy, z zakresu dietetycznego. Ponieważ owszem, kiedyś były takie jednostki chorobowe jak krzywica związana z niedoborem wapnia na przykład, natomiast są to choroby, bardziej bym powiedział, historyczne, gdyż w dobie suchych karm, regularnego odrobaczania i dbania o zdrowie naszych piesków czy kotków, to problem niedoborów w zasadzie nie istnieje. On może się pojawiać w momencie, w którym mamy bardzo mocno rozbujałą chorobę pasożytniczą. Jeżeli od dawna naszego pieska czy kotka nie odrobaczaliśmy, to wtedy te elementy z pokarmu, no niestety pobierają pasożyty i może się pojawić jakiś niedobór. No i Druga taka grupa problematyczna, która może mieć związek z niedoborami, no to są pieski, które chorują generalnie na, mają schorzenia przewodu pokarmowego i mają z jakiegoś powodu utrudnione wchłanianie. Natomiast u zdrowego psa, jeżeli karmimy go suchą karmą, nie karmimy go jakimiś resztkami, to co nam zostało z obiadu, to takie ryzyko niedoborów makro, mikroelementów to w zasadzie na tą chwilę nie występuje.
W takim razie tu już mamy jasność, jedziemy dalej i chyba będzie zabawnie. Adam, co ty na to? Czarne podniebienie u psa oznacza, że pies ma zły charakter.
<laughs> To już kiedyś było, że jest wściekły. E, oczywiście fałsz, pigmentacja tutaj w żaden sposób nie wpływa na y, samopoczucie, charakter czy zachowanie pieska. Także <laughs> czarne podniebienie wcale nie znaczy, że pies jest zły, wściekły i agresywny.
No skoro już o podniebieniu psim zagailiśmy, to mam pytanie bonusowe. Dlaczego czał czał mają niebieskie podniebienie?
Czał czał to w ogóle ma niebieski język. To, to wszystko jest związane z pigmentacją. No tak jak na przykład Rottweiler w typie rasy w zasadzie poza kufą i końcówkami łapek cały jest czarny i też to jest uwarunkowane pigmentacją. Także na sto procent tego nie powiem, bo nie jestem hodowcą czał-czałów. Natomiast myślę, że to jest po prostu taka charakterystyczna cecha rasy. W zasadzie z kilkoma właścicielami czał-czałów współpracujemy, w sensie są to nasi pacjenci. Więc jak kiedyś mi się pojawi na wizycie, to zapytam, czy właściciel coś więcej na ten temat powie.
Być może któryś z naszych słuchaczy akurat ma psa takiej rasy i wie, skąd u czał czał niebieski język. A jeśli tak, to zawsze można do nas napisać, o czym przypominam przy tej okazji. Adres mailowy to serwis małpa radio r s c kropka p l. W tytule należy wpisać pytanie do weterynarza i w mailu można się podzielić swoimi przemyśleniami, także na temat koloru języka czy podniebienia. A może znają Państwo jeszcze jakieś mity o psach lub kotach warte przeanalizowania, o których w tej audycji akurat nie powiemy. No to pochylimy się wtedy nad takimi pytaniami w kolejnych audycjach. Tymczasem wracamy do zestawu naszych przekonań. Uwaga! Suchy nos u psa oznacza, że pies jest chory. Prawda czy fałsz?
Absolutnie fałsz. I to w obie strony trzeba pamiętać, że suchy nosek, ciepły nosek, wilgotny, zimny absolutnie nie jest wyznacznikiem temperatury i zdrowia, bo oczywiście to w dwie strony może być mylące. Możemy się martwić tym, że pies ma suchy nos i jest chory, a po prostu ma na przykład większość buldogów będzie miało zrogowaciały i suchy nos ze względu na to, że to jest taki, taka cecha charakterystyczna rasy. No i w drugą stronę, jeżeli na przykład nasz pies który jest na przykład labradorem, od tygodnia przestał przyjmować pokarm, a przez trzynaście lat ostatnich codziennie nie odstępował miski o krok, przestał jeść, ale ma wilgotny nosek, więc to znaczy, że na pewno jest zdrowy, no to nic bardziej mylnego. Także nosek nie jest absolutnie wyznacznikiem zdrowia lub jego braku.
Następne w kolejce chyba niełatwe pytanie. Czy to prawda, że psy rasowe chorują częściej niż kundelki?
To jest o tyle e, ciężkie pytanie, że faktycznie mamy rasy predysponowane do pewnych schorzeń, jak na przykład amstafy czy boksery są to zdecydowanie rasy, u których częściej pojawiają się zmiany nowotworowe. Natomiast z drugiej strony naszymi pacjentami są również kundelki, u których pojawia się cały szereg i przekrój wszystkich chorób, jakie, z jakimi się spotykamy na co dzień w naszej pracy. I oczywiście kundelek jako miks wielu ras, to pod takim względem genetycznym tych genów i tego wymieszania ma o wiele większą różnorodność, więc teoretycznie na, na takie choroby dziedziczne, wrodzone i genetycznie one będą rzadziej chorowały. Natomiast na okres starzenia i zegar biologiczny niestety to tak jak u ludzi, no nie mamy za dużego wpływu i każdy piesek, który ukończy dziesiąty, jedenasty, dwunasty rok życia jest pacjentem geriatrycznym i niezależnie czy to będzie owczarek niemiecki, czy szpic miniaturowy, czy kundelek, to pewne choroby mogą i tak, i tak się pojawiać. E, przykład znowu mojego prywatnego pieska, pomimo tego, że jest to kundelek, ma niecałe pięć lat, a niestety już na swoim koncie ma chorobę Cushinga, niedoczynność tarczycy i alergię. Więc wydawałoby się, że kundelek jest niezniszczalny, a w tym wypadku całe szczęście, że trafił mu się właściciel, lekarz weterynarii.
Kolejna sprawa łączy nam się nawet z powiedzeniami. Mówi się przecież, że ktoś z choroby może się wylizać, albo nawet mówi się, że goi się jak na psie. Wobec tego wierzymy, a przynajmniej niektórzy z nas wierzą, że psia ślina leczy rany. Prawda czy fałsz?
Ale czyje rany? <laughs> Teraz tak, oczywiście był taki mit, że to się tam wyliże, że goi się jak na psie. I nie wiem dlaczego, ale mam takie skojarzenie. W Potopie czy w Panie Wołodyjowskim była ta scena? <laughs> No to tam leczyli e, śliną, chlebem i chyba pajęczyną, z tego co pamiętam z książki. To dawno bardzo temu czytałem e, i podobno to leczyło. E, więc nie, ślina absolutnie, e, ślina nie ma właściwości leczniczych, śliną nie leczymy. Wręcz przeciwnie, jeżeli mamy ranę, a pies ją będzie rozlizywał, to poza tym, że przeniesie sobie e, bakterie z jamy ustnej, To opóźni proces gojenia, ponieważ będzie tą ranę rozlizywał, będzie zaburzał proces gojenia tkanki takiej naprawczej, bliznowatej ziarniny. Dlatego też z jakiegoś powodu wymyślone zostały różnego rodzaju kołnierze ochronne, które mają przeciwdziałać lizaniu ran.
I w tym miejscu musimy postawić kropkę, bo czas nam się kończy. Do mitów i przekonań wrócimy w kolejnej audycji, bowiem nie wyczerpaliśmy jeszcze puli związanej z psami, a przed nami jeszcze koty. No a koty to niemal mistyczne stworzenia i obrosły już taką ilością legend, że na pewno będzie ciekawie. Zapraszamy zatem za tydzień. Karolina Bast-Kolasa.
Adam Cyniak.
Do usłyszenia.
Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Powtórka programu w niedzielę o osiemnastej piętnaście.